Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak ja przygotowuję zakwas na żurek. Będziemy potrzebować przede wszystkim przyprawy takie jak dwa liście laurowe, kminek, zioło angielskie, kulki zioła angielskiego, troszkę czosnku. Będziemy potrzebować mąkę żytnią, pamiętajcie, musi być mąka żytnia i woda. Woda musi być przygotowana i ostudzona. Zabieramy się do pracy. Co robimy? Bierzemy sobie jakikolwiek macie słoik w domu. Wsypujemy, tylko kurczę, żebym tego nie rozsypała, może ja łyżkę wezmę. Wsypujemy sobie całą tą mąkę, czyli jedną szklankę mąki żytniej do słoika. Jak już tą mąkę mamy przesypaną do słoiczka, bierzemy naszą przygotowaną, ostudzoną wodę i wlewamy do tej mąki. Bierzemy łyżeczkę i musimy teraz to bardzo dokładnie wymieszać, tak żeby nie było żadnej grudki w naszym przyszłym zakwasie na żurek. Gdyby Wam się mąka nie chciała dobrze rozmieszać z tą wodą, weźcie sobie takie trzepadełko i porządnie to rozbełtajcie. Bierzemy czosnek i tutaj przy samym początku tak troszeczkę nadkrajamy i wrzucamy do środka. Wrzucamy te dwa listki laurowe, nasz kminek i kulki zioła angielskiego. Do tego wszystkiego jeszcze, kochani, dodajemy kilka takich kuleczek pieprzu. Może być pieprz kolorowy, może być czarny, bez znaczenia. I teraz to wszystko razem ze sobą mieszamy. Tak przygotowany zakwas odkładamy teraz w jakieś zaciemnione, chłodne miejsce na tydzień czasu. Ale w ciągu tego tygodnia raz dziennie bierzemy łyżkę i musimy przemieszać nasz przyszły zakwas właśnie na żurek. Jutro wrócę, pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda i razem sobie ten zakwas przemieszamy. Do zobaczenia jutro. Tak wygląda, kochani, drugi dzień naszego zakwasu. Jak zauważycie, on będzie fajnie tak do góry bąbelkował. Na górze też jest lekka pianka. I co teraz? Teraz musimy wziąć łyżkę i musimy... O, widzicie, jak poszło do góry? To jest właśnie moment, kiedy nasz przyszły zakwas się porządnie kisi. Teraz bierzemy łyżkę i musimy przemieszać nasz zakwas, tak jak na samym początku.
Po tygodniu wyciągamy sobie wszystkie przyprawy i cały ten czosnek, zakręcamy słoiczek i wkładamy na tydzień do lodówki. Czyli ogółem po 2 tygodniach Wasz zakwas będzie już gotowy do użytku i będzie fajny, pyszny żur na święta. No i nie tylko. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, nie dodałam suszonej kromki chleba, ponieważ często gęsto też zachodzi taka reakcja, nie zawsze, ale często zachodzi reakcja taka, że może ta kromka obrosnąć pleśnią i wtedy, no niestety, cały żurek idzie już do kosza, dlatego tej kromki nie dodaję. I tak czy siak, już powiedziałam, żurek Wam wyjdzie. Mam nadzieję, że Wam pomogłam, że zrobicie sobie chociaż raz taki zakwas domowy, a ja już się z Wami żegnam. Życzę Wam pięknego dnia i do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa!